W zeszłym roku tutaj również startowałem, w tym roku ze względu na brak roweru przełajowego w kategorii Open.
Już ta pogoda nieco lepsza. Już ta pogoda nam nieco tam zelżała.
Warunki, jak widać, pogoda dopisała, nie było tyle błota jak w zeszłym roku.
A tam tradycyjnie można powiedzieć ekipa.
Myślałem, że będzie gorzej tak naprawdę.
Trasa była trudna, ale dla mnie była fajna, bo było dużo różnych zakrętów i ja lubię takie przełaje.
Trasa bardzo trudna, kręta, błoto, dzisiaj warunki naprawdę do ścigania będą naprawdę selekcjonujące.
Bardzo dobrze mi nawet moim zdaniem poszło w wyścigu. Czułem się bardzo dobrze.
Była bardzo ciężka trasa, mieliśmy dużo błota, miejscami był lód, wiało też trochę, ale na trasie gorąco dopingowali kibice, więc chciało się jechać i było bardzo fajnie. Rok temu też startowałem i też udało mi się wygrać, więc obroniłem zwycięstwo z poprzedniego roku. Wyścig z roku na rok coraz bardziej się rozwija. Michał tutaj dokłada wszelkich starań, żeby wszystko było dopięte na ostatni guzik, więc mam nadzieję, że nie jest to ostatnia edycja i wszystko będzie wyglądało coraz lepiej.
Za nami drugi ogólnopolski wyścig przełajowy. Generalnie impreza bardzo fajnie wyszła. Wszyscy pozytywnie zaskoczeni. Dużo lepiej niż w zeszłym roku. Pogoda o dziwo dopisała, bo było 5-6 stopni, słoneczko świeciło. Zrobiło się co prawda błotko, no ale to jest typowa przełajowa pogoda, także wszyscy tak naprawdę poczuli, co to jest przełaj.